Witam na przedświątecznym przeglądzie w sklepie Rossmann. W tym nagraniu zobaczycie przeceny wielu rzeczy, jakie są w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Niektóre z rzeczy, jakie zobaczycie w tym nagraniu, bardziej szczegółowo opisywałam w moich poprzednich filmach. W tym filmie będziecie mieli okazję zobaczyć przede wszystkim nowe, niższe ceny wybranych produktów. Świece zapachowe, które teraz widzicie, kosztują niecałe dwadzieścia siedem złotych. Prezentowe opakowanie zawierające dyfuzor oraz świecę zapachową o zapachu cynamonu i jabłek kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Nową, niższą cenę, bo niecałe trzynaście złotych, ma także sól zapachowa do kąpieli. Sól w dekoracyjnych prezentowych woreczkach ma między innymi zapach cynamonowy i żurawinowy. Mniej kosztuje także zestaw prezentowy zawierający krem do stóp oraz skarpetki. Przecenione są także świąteczne dekoracje, taka jak ta kosztuje niecałe dziewięć złotych. Jak widać, również różnokolorowe świąteczne skrzaty kosztują mniej. Niecałe trzydzieści złotych na przykład kosztuje skrzat w zielonej czapce i czerwonym ubraniu. Skrzat po środku niecałe dziewiętnaście, a skrzat po prawej stronie niecałe piętnaście złotych. Za niecałe dziewięć złotych kupić możemy zestawy zawierające drewniane ozdoby choinkowe. W tych zestawach jest dziewięć choinkowych drewnianych dekoracyjnych zawieszek w różnych wzorach do wyboru. Kupić możemy także drewniane figurki przedstawiające renifery, aktualnie w nowej, niższej cenie. Jest także figurka przedstawiająca skrzata jadącego na nartach. Cena dekoracji to na przykład niecałe osiem lub dziesięć złotych w zależności od wzoru. Niecałe dziewięć złotych kosztuje zawieszka przedstawiająca aniołka, mającego wysokość dwadzieścia jeden centymetrów. osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to obecna cena drewnianego, dekoracyjnego świątecznego domku. Te rzeczy, które właśnie teraz macie okazję zobaczyć, również kosztują mniej.
Przeceny znajdziemy także wśród skrzatów. Jak widać, dostępne są w różnych wzorach. Niektóre z nich kupić możemy za niecałe trzydzieści, są też takie, które kosztują niecałe dwadzieścia jeden złotych. W sklepie Rossmann kupić możemy także dekoracyjny świetlny łańcuch z dziesięcioma lampkami L E D i dekoracjami w kształcie skrzatów. Obecnie kosztuje niecałe szesnaście złotych. pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje ozdobna filcowa podkładka na stół. Niecałe dwadzieścia sześć złotych kosztuje drewniany domek widoczny po lewej stronie. Pozostałe dekoracje na tej półce kosztują niecałe piętnaście złotych. Poniżej widać następne, również drewniane, świąteczne ozdoby. Niecałe dwanaście złotych kosztuje zielony drewniany świecznik i drewniana choinka. Niecałe dwadzieścia trzy złote natomiast dekoracja przedstawiająca między innymi Mikołaja oraz renifera. Wśród dekoracji jest także drewniana szopka, której obecna cena to niecałe dwadzieścia trzy złote. Niecałe dwadzieścia jeden złotych kosztuje drewniany domek na kształt domku z piernika. Zobaczmy teraz, jakie nowe, niższe ceny mają niektóre z rzeczy, które opisywałam już we wcześniejszych moich nagraniach. To, co widzicie teraz, to musujące makaroniki do kąpieli. Zestaw zawiera trzy za niecałe trzydzieści złotych. Za niecałe dwadzieścia złotych kupić możemy opakowanie zawierające puder do kąpieli. Opakowanie zawiera pięćset gram pudru o zapachu na przykład pomarańczy, cynamonu lub drzewa sandałowego. W sklepie Rossmann kupić można także mydło w kostce w opakowaniu wyglądającym jak książka. Do wyboru jest kilka rodzajów takich mydeł.
Aktualna cena mydła to siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nową, niższą cenę mają zestawy musujących kul do kąpieli w opakowaniu w kształcie choinki. Ten zestaw kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Niecałe dwadzieścia sześć złotych kosztuje zestaw obok. trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje brelok z puszkiem z wizerunkiem Mikołaja oraz renifera. Nową, niższą cenę ma także zestaw prezentowy zawierający kubeczek oraz okulary świąteczne. Ten komplet kupić możemy za niecałe dziewiętnaście złotych. A oto zestaw prezentowy zawierający krem oraz mydło do rąk za niecałe dwadzieścia siedem złotych. Informacje o produktach znajdują się na opakowaniu. Zobaczmy jeszcze na te prezentowe zestawy kosmetyczne. Opakowanie za niecałe pięćdziesiąt pięć złotych zawiera peeling oraz balsam do ciała. Tyle samo kosztuje zestaw zawierający peeling i żel do mycia ciała. Niecałe czterdzieści osiem złotych kosztuje zestaw trzech żeli do mycia ciała. W tej torebce znajdują się trzy sojowe świece w kształcie choinki. Zestaw kosztuje niecałe czterdzieści trzy złote, zawiera świece o różnych kształtach oraz zapachach. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.